Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Tym razem jest inna sceneria, tym razem jest już po kawie. Pewnie Wy też już wypiliście, bo już po południu. Kochani, o świeżości. Dzisiaj słowo troszkę nas prowadzi właśnie do świeżości. Zobaczcie Ewangelię. Bóg jest ogrodnikiem, który uprawia winny krzew. My jesteśmy latoroślami. I my wydajemy owoce. Tymi owocami są Twoje dobre uczynki, tymi owocami jest Twoja modlitwa, tymi owocami jest Twoja miłość, życzliwość, serdeczność, to wszystko, co w sobie masz. I teraz zobaczcie, jaki jest Bóg. Bóg, niesamowity pedagog, niesamowity ogrodnik. On patrzy i teraz widzi, że rzeczywiście, o, jego krzewy są piękne. I latorośle wydają też po prostu owoce, ale on przychodzi i oczyszcza po to, żeby wydawały owoc jeszcze obfitszy. Czyli chodzi o taką świeżość w wierze. No nie wiem, mi się to tak kojarzy, ja bardzo lubię mandarynki, takie, które są od razu przyniesione z targu, szczególnie jak jest po prostu zimno. Czemu? Bo one są takie chłodne, dla mnie to jest taka świeżość, właśnie takie klasyczne, że to jest bardzo dobre. Tak samo lubię, z jabłkami jest podobnie, że zobaczcie, jabłko po kilku dniach, ono dalej jest dobre, ono dalej jest właściwe do zjedzenia, ale kiedy to jabłko jest takie świeże, prosto z targu przyniesione albo prosto z drzewa, na przykład zerwane, to to jest jabłko, które jest soczyste, to jest jabłko, które jest niesamowicie dobre. I o coś takiego chodzi w naszej wierze, żeby być świeżym. Więc bądź świeży i pozwól się po prostu oczyszczać. Ja wiem, że to po prostu jest jakiś konkretny trud, ale to jest też duże błogosławieństwo. Więc kochani, na drogę waszej świeżości błogosławię was serca w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I patrzcie na to małe co nieco, taki widoczek też dla was. Pozdrawiam serdecznie i dużo smakowitych rzeczy.